Dzień dobry. Dzisiaj na podnośniku wynalazek, bo ostatnio to jakoś tak <clears throat> się tu dzieje, że ciągle wynalazki i wynalazki. Chciałbym Wam pokazać no, najbardziej takiego chyba fajnego Lexusa, bo o ile LS już poszedł w kierunku, który nie do końca mnie przekonuje, o tyle LC no jest wciąż wyjątkowy, ale też jest bardzo ciekawy konstrukcyjnie i myślę, że tutaj na tym się skupimy, bo sporo w tym samochodzie jest takiej czystej technologii, takiej no, niespotykanej gdzie indziej techniki, troszkę wynalazków, trochę rzeczy, które po prostu są w motoryzacji, zwłaszcza obecnej, rzadkie. No rzadkie przede wszystkim jest to, że auto ma wolnossący 5-litrowy silnik i to jeszcze taki, który niekoniecznie jest ekonomiczny i tam się kręci do 4,5 tysiąca, żeby nie być za głośnym i zbyt dużo nie palić, tylko rzeczywiście no ten motor ma prawie 500 koni, ponad 500 Nm, czyli wychodzi ponad 100 Nm z litra, to już jest bardzo poważne wyzwanie w konstruowaniu silników. Oczywiście wolnossących, no bo nadmuchać to teraz każdy potrafi, te wszystkie turbowózki to tak, no ja nie do końca poważam. Samochód jest trochę w stylu cygańskim, ale pracujemy nad tym, pozbędziemy się tych parapetów, które ja no nie do końca szanuję i w ogóle mi się one nie podobają, psują mi całościowy obraz tego samochodu, ale jak mówiono już bardzo dawno, o gustach się nie dyskutuje. Właściciel ten samochód niedawno kupił. No i poprosił, żeby właśnie pozbyć się tych plastikowych parapetów, bo oprócz tego, że one mają tak niski prześwit, w sensie tak ograniczają prześwit tego samochodu, że zawadza się o cokolwiek nim, no to jeszcze ani tak jakoś zbytnio nie są, przynajmniej moim zdaniem, jakościowe, ani ładne, ani w ogóle pasujące do tego samochodu, no ale jak wspomniałem, gusta i guściki. O silniku opowiadałem Wam już kiedyś przy okazji ISF-a. No, jednostka wolnosąca 5-litrowa, 8-cylindrowa z niesamowitą ilością technologii w sobie, pompa odsysająca olej z głowic, Tytanowe zawory, zmienna faza na obu wałkach, no cuda inżynierii, wysoki stopień sprężania, tam kuty wał, chyba nawet kute korby, aczkolwiek tutaj się nie upieram, bo nie zgłębiłem tego tak do końca. Więc nie będę się tu też za bardzo zagłębiał. Niemniej jednak, jeśli na silniku gdzieś jest napisane Yamaha, to znaczy, że to nie było tak do końca w garażu lepione. Druga sprawa, zawieszenie. Zawieszenie no, wielowahaczowe, już dość skomplikowane, taką niemiecką inżynierią ono zalatuje, ale mimo wszystko ta niemiecka inżynieria jest wciąż po japońsku i co najważniejsze, ona będzie działać i ona nie będzie wymagać corocznych serwisów, no czego nie można niestety powiedzieć o zawieszeniach niemieckich, które nie dość, że bardzo trudno przy nich pracować, bo tam jest wiecznie wszystko zapieczone, to jeszcze no, częstotliwość serwisu, jak to mój znajomy mówi, doroczny remont zawieszenia. Druga sprawa, która tutaj bardzo mi się podoba w tym samochodzie, to są hamulce, one są japońskie. Wiem, że LFA miało hamulce Brembo, ale no w tym wypadku to jest właśnie jeszcze Advics, toyotowy wynalazek. Czterotłoczki z tyłu, sześciotłoczki z przodu. Samochód, układ hamulcowy ma bardzo, ale to bardzo poważny. Ja Wam to pokażę, bo to warto też zobaczyć. Zobaczcie, tu jest 21 cali i 400 tarcza w środku. Tarcza jest gruba na 36 czy nawet na 38. Naprawdę jest to bardzo, bardzo poważny układ hamulcowy. Tego rozmiaru tarczę 400 mm macie jeszcze obecnie z Lexusów w RX-ie 500H, ale tamta tarcza jest o prawie 10 mm cieńsza, co powoduje niestety problemy z tym, że w RX-ach te hamulce biją. Aczkolwiek problem tam jest dość złożony i to nie ma za bardzo co w niego wnikać. Kolejnym rozwiązaniem technicznym, które bardzo, ale to bardzo mi się podoba, są takie fajne profile aluminiowe. Można za to ten samochód podnieść, są miejsca to przewidziane do tego, nie ma żadnych kombinacji z progami, nie progami itd., itd. Jest to bardzo fajny pomysł. Dziwi mnie, że Toyota stosuje go tylko i wyłącznie w tak drogich i zaawansowanych technicznie samochodach, kiedy mogłaby stosować je tak naprawdę wszędzie. Myślę, że koszt czterech takich aluminiowych profili przykręconych do tego samochodu nie byłby znacząco większy od kosztu przykręcenia ich do jakiejś Corolli czy innego Yarisa, czy chociażby takiej Toyoty RAV4, która nie ma miejsc do podnoszenia. Zaślepki ktoś tu pogubił, podejrzewam, że mogły zaginąć w trakcie naprawy blacharskiej, ponieważ samochód jest jaki jest i widać to w wielu miejscach. No i to jest też kwestia tego, że ja tak na niego patrzę troszkę innymi oczami, bo swego czasu jak ten samochód był nowy, świeży i tak dalej, to no wiadomo, oczywiście jedno z marzeń motoryzacyjnych, duże coupé z dużym silnikiem, samochód wygodny, wyposażony, no komfortowy bardzo. Tymczasem no pojeździłem tym trochę. Może nie są to jakieś tysiące kilometrów, ale na tyle, żeby sobie jakąś tam opinię utrwalić, bo z LC500 już jakiś tam kontakt wcześniej też miałem i no pewne rzeczy są fantastyczne, a niektóre nie urzekły mnie wcale. Powiem tak, oczekiwałbym od tej klasy pojazdu czegoś więcej, jednak jeśli chodzi o komfort i zwłaszcza wytłumienie kabiny. Być może przy 250 na godzinę jest w nim dużo ciszej niż u konkurencji, ale przy prędkościach takich normalnych to no nie zaskakuje. No może to jest kwestia opon, bo jednak taki walec 275 to trochę różnych dziwnych odgłosów potrafi wydawać na asfalcie, ale no może też jest to kwestia tego, że konstrukcja już jest w sumie dziesięcioletnia. Samochód był zaprezentowany w 2016 roku. No wtedy zrobił wow i co też takie no ciekawe, on to wow robi do dziś. Mało jest samochodów dziesięcioletnich, które potrafią człowieka tak zaskoczyć na drodze, że aż się człowiek za nimi obejrzy i to niekoniecznie raz. No, ten samochód jest tak narysowany i tak zaprojektowany, że ja myślę, że mimo całej jego nowoczesności on się zbyt prędko nie zestarzeje i zawsze będzie ten efekt zaskoczenia czy właśnie podziw, kiedy on się będzie gdzieś pojawiał. No ale to się nie ma za bardzo co dziwić, bo ta klasa samochodu, powiedzmy ten segment samochodu, on zawsze tak robi i co nie weźmiecie, no może za wyjątkiem Mercedesa 140 Coupe, co nie weźmiecie z tego segmentu, to zawsze się może podobać, zawsze się ktoś za tym obejrzy, bo czy weźmiecie jakąś BMK 8, czy weźmiecie Seka, czyli 126, czy weźmiecie też jakieś późniejsze wynalazki, powiedzmy CLA, czy tam 63 AMG, czy jakąś 216, to wszystko robi niesamowite wrażenie, nawet po wielu, wielu latach. Choćby właśnie Taki no protoplasta tego modelu, czyli Lexus SC400. Lata 90. Tak naprawdę było to coś pomiędzy Suprą a LS-em wtedy. Samochód bardzo bogato wyposażony, bardzo ładnie narysowany, zwłaszcza poliftowy, do dziś niesamowicie też trzymający cenę i jeśli jest jakiś bardzo ładny egzemplarz, to znika od razu. No ten egzemplarz nie jest zbyt ładny, ponieważ jak obejrzałem zdjęcia z aukcji, no, z której on tutaj przypłynął do naszego kraju, gdzie został naprawiony, doprowadzony do ładu i tak dalej, i tak dalej, no to on okazem muzealnym raczej nie będzie. No jest to samochód po prostu, żeby się nim pocieszyć, pobawić i niekoniecznie brać z nim ślub. No ale też sam fakt, że on jest zrobiony, że jeździ, że daje właścicielowi radochę, już jest znamienny. Co on tu w ogóle robił? Bo ja się tak rozgadałem, tutaj sobie chodzę, opowiadam i tak dalej, i tak dalej. Skąd on się tu wziął, skoro nie będziemy go konserwować? No, pojawił się w nim pewien problem, mianowicie zaczęły wyskakiwać w nim jakieś błędy. No, właściciel pojechał z tym gdzie? No, do autoryzowanej stacji. Autoryzowana stacja, nie powiem która i chyba przez litość po raz już kolejny, zaczęła wymyślać tak absurdalne przyczyny trywialnego tak naprawdę problemu, że no jeszcze się z tego śmiejemy. Ale tutaj też chciałbym zaznaczyć, na ile ważny jest wywiad z klientem. Śmieją się ludzie czasem, że ja zadaję dużo głupich pytań. W tym wypadku nie ma głupich pytań, one mogą Wam zaoszczędzić naprawdę dużo, dużo czasu i tak też było w tym przypadku. Mianowicie usterka była naprawdę banalna, trywialna, powstała albo przypadkiem, albo po prostu w trakcie wypadku, kiedy ten samochód został uszkodzony. No ale jako że usterka była we wnętrzu pojazdu, stricte mechaniczna, coś tam po prostu było niedopięte, już nie chcę za bardzo wnikać. No a panowie w ASO wymyślali, że to na przykład przez to, że się paliwo przelewa z jednej komory zbiornika do drugiej na zakręcie, albo że to pochłaniacz par paliwa i stąd się biorą te błędy. No także super, świetnie i w ogóle rewelacja. Nie drążmy tego, bo zaraz mi ktoś powie, że ja specjalnie tak nadaję na autoryzowane stacje, żeby więcej ludzi przyjeżdżało do mnie. No, jeśli ktoś tak uważa, to oczywiście ja mu tego nie bronię.
Wróćmy jeszcze na chwilę do techniki. To jest coś, co też Niemcami zalatuje, plastikowa miska w japońskiej skrzyni, ale to jest skrzynia stricte aisinowska. Tutaj Niemcy nie maczali w niej palców, ją zrobili Japończycy, jest 10-biegowa, w ogóle była pierwszą skrzynią 10-biegową w samochodzie osobowym, którą wdrożono do seryjnej produkcji. No i rzeczywiście on te biegi tak mieli tymi biegami cały czas, w sensie jak się zaczyna tym jechać, to człowiek przyzwyczajony do skrzyń 4, 5 czy tam 6-biegowych, to zaczyna się w pewnym momencie dziwić, że on cały czas przyspiesza tak samo i do tego jeszcze cały czas zmienia biegi, więc tak w okolicach siódmego to już ile razy takim samochodem nie jeżdżę, to się zastanawiam, czy aby na pewno wszystko fajnie i czy on zaraz mi wstecznego nie wrzuci. Ale no jest to bardzo fajny samochód, ma przy 120 na godzinę 1600 obrotów, więc tego silnika nie bardzo słychać, jest cicho, przyjemnie i no i w ogóle fajnie. Czy powinienem Wam go przedstawić antykorozyjnie? No, czy tam korozyjnie? No, samochód jest dość świeży jeszcze, ma te kilka lat. Przyjechał chyba z jakiegoś suchego stanu, nie patrzyłem dokładnie skąd, ale patrząc po stanie podwozia, w tym już ośmiolatku czy tam siedmiolatku, to wydaje mi się, że to jakiś suchy stan był jednak mimo wszystko. Wygląda to bardzo ładnie, jakby to odmyć, wyczyścić, doprowadzić do ładu, to mógłby z tego być jeszcze jakiś pożytek, no tylko właśnie troszkę mi takie rzeczy kłócą cały ten obraz. Założymy tutaj zaślepki od razu, bo ja to tak myślę, że założymy. Ukradliśmy je z jakiejś Toyoty RAV4, więc mam nadzieję, że ten samochód nie zacznie nagle być hybrydowy, ponieważ hybrydowe wersje też występowały, niestety. Absolutnie nie widzę potrzeby, żeby taki samochód był hybrydowy, bo no po to chyba ktoś kupuje taką klasę samochodu, żeby mieć z niej jakąś radość. A nie bardzo widzę tę radość w samochodzie nie dość, że pędzonym prądem, to jeszcze z bezstopniową skrzynią, kiedy można było wybrać wersję z ósemką, która niesamowicie brzmi i równie niesamowicie jeździ. Tyle spod spodu. Chciałbym Wam pokazać jeszcze, jak się montuje tablicę rejestracyjną w tej klasy samochodach. To rzecz pierwsza. No a teraz przejdźmy na chwilę pod maskę. No a pod maską tak, co chciałbym Wam pokazać, to Tak naprawdę dwie rzeczy, które tutaj mocno zwracają moją uwagę. Po pierwsze, ten fantastyczny aluminiowy kielich z odkuwki. No, wygląda to po prostu świetnie i to też odróżnia nam tego typu samochody od tych zwykłych, codziennych, w których no, takich wynalazków nie ma. Niestety, no bo tak jak wspominałem, w tym samochodzie przede wszystkim podoba mi się ilość zaklętej w nim technologii. Te właśnie wszystkie kompozyty, te karbony, aluminium, właśnie takie nietypowe rozwiązania, te rozpórki, wzmocnienia i tak dalej, i tak dalej. Ale też jest tutaj jedna rzecz, która pochodzi no, z LFA tak naprawdę. To jest właśnie ten przewód. Zobaczcie, on tutaj idzie gdzieś tam dołem i wchodzi w dolot zaraz przy przepustnicy. Po czym idzie tutaj tym kanałem po silniku i wchodzi w gruć. Po to, żebyście w środku lepiej słyszeli, co też w tym dolocie się dzieje. I rzeczywiście, gdyby nie ten wydech, który tutaj jest na dole, zagłuszający wszystko, to podejrzewam, że całkiem fajnie by było ten dolot przez ten przewód rezonujący słychać, no a tak to go słychać nie bardzo. Kolejna rzecz, która tutaj jest dość fajna i dość ciekawa, to są przewody idące po ramionach wycieraczek i spryskujące tutaj bezpośrednio na wycieraczce. No i jeszcze jedna rzecz, też już spotykana wcześniej w Lexusach, pirotechnika od maski. No jak widać tutaj po tej naprawie to już nasi byli. O dziwo nie zgłasza to żadnych błędów i zdaje się być sprawne, ale czy tak koniecznie chciałbym być pieszym, który sprawdza, czy w tym samochodzie to działa, to nie wiem. Są cztery takie naboje, dwa macie tutaj w zawiasach maski, kolejne dwa są tutaj. No, system aktywnej ochrony pieszego w sytuacji, w której już tego pieszego zdarzy się Wam potrącić. System odstrzeliwuje maskę, żeby go nie obić pieszego w sensie o przednią szybę, czy żeby też uderzając mocno w tę maskę nie poobijał Wam się o silnik. Kolejna ciekawostka to klamki, które możemy albo otworzyć sobie o tak właśnie z pilota, żebyście wiedzieli, do czego wsiadacie.
No albo zamknąć. Można to też z ręki, jak macie kluczyk, delikatnie nacisnąć, one Wam się otworzą. No i wtedy już otwieramy ten piękny powóz. Co Wam chciałem pokazać, to nie ile luksusowego komfortu tutaj jest, bo to tak nie do końca moje zakresy. Chciałem Wam pokazać technologię, która w tym aucie tkwi. Stelaż właśnie karbonowy, z kutego karbonu. Fantastyczne śrubki z napisem, żebyście wiedzieli, że tu jest jakoś tak trochę lepiej, no ale lampki już takie same jak w NX-ie. Nie mówię już o tym, że te przełączniki i tak dalej, i tak dalej, no to tak już trochę ISM to wszystko zalatuje. Z ciekawostek zegary, nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ja go spróbuję tutaj włączyć, niech się to wszystko pouruchamia, pootwiera. Jakieś tutaj procedury, nie procedury, inne tego typu cuda. No i takie tam. O, teraz sobie klikniemy i tak nam to tutaj jeździ. Jak sobie z tego wyjdziemy, to ten zegar wróci na swoje miejsce. Już macie temperatury, nie temperatury i tak dalej. Jak chcecie sobie wejść w menu, no to przesuwacie to jeszcze raz i tak w prawo i w lewo. Bardzo fajny gadżet. No, bardzo ciekawe takie rozwiązanie, dość nietypowe jak na motoryzację, zwłaszcza obecną, gdzie wszystko musi być ekranem. No i tyle chyba. Wróćmy pod spód, zobaczymy, co tam jeszcze pod tym autem jest ciekawego. Tak jeszcze na koniec od spodu, skoro już tam gadżety żeśmy zgrubnie omówili, popatrzyliśmy pod maskę, popatrzymy jeszcze, jak się samochody naprawia. Też nie powiem gdzie. Oczywiście tu jakieś zaślepki już brakuje. Tutaj też spinki jednej, drugiej, piątej. No spróbujemy to doprowadzić do ładu. Spróbujemy coś z tego sensownego zrobić. Wydech już nie jest oryginalny, niestety, niestety. Wygląda fajnie, jest fajnie zrobiony, polska produkcja. Firma, która chyba jako jedna z pierwszych miała giętarkę trzpieniową. Wydech jest zrobiony bardzo fajnie. Tutaj jeszcze oryginalny w tym pierwszym odcinku, no a odtąd się zaczyna już radosna twórczość. Ale zrobione to jest ładnie, też fajnie brzmi, aczkolwiek moim zdaniem jest troszkę za głośny dyfer. Jeśli dobrze kojarzę, to z torsenem w środku.
Też no, gabarytów słusznych, naprawdę poważny rozmiar dyferencjału, no ale też przy tej mocy i przy tej masie samochodu, bo też trzeba wziąć pod uwagę, że ten samochód waży prawie 2 tony i mimo że ma szerokie opony, mimo że ma bardzo zaawansowane zawieszenie, też aktywne, bo tutaj są aktywne amortyzatory i dużo różnych innych rzeczy, to no, mistrzem zakrętów przy tej masie nigdy nie będzie. I jego żywiołem moim zdaniem to jednak są jakieś nadmorskie drogi. Bardzo chętnie bym się przejechał takim samochodem na przykład w Alpy, więc myślę, że no, torowo bym go nie używał, mimo że sukcesów na torze jest tutaj bardzo dużo. No, składany też jest w tej, był, jest czy był tam też w fabryce, w której składano wcześniej LFA. Więc no dużo, dużo tej technologii tutaj jest. Jest właśnie parę też nawiązań do LFA. Jest trochę wzmocnień, jest trochę usztywnień. Także no dużo, dużo w tym luksusie jest sportu i to też mnie bardzo cieszy, że no to nie jest taka totalna kanapa, tylko jednak samochód z aspiracjami sportowymi. Jeszcze raz tak Wam go tutaj przybliżę. LC500 z początku produkcji. Nie jest to ten najnowszy wypust. No w takim stanie, jak widzieliście, ale myślę, że mimo tego, jaki on tutaj jest, to bardzo dużo frajdy właścicielowi sprawia. Jak będziecie mogli sobie podejrzeć, ja już tego nie będę teraz opuszczał i włączał, zajrzyjcie sobie gdzieś w internetach, jak wyglądają zaświecone tylne lampy od tego samochodu, bo ten efekt, który tutaj jest osiągnięty, jest naprawdę niesamowity.